Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym unboxingu. Unboxing to oczywiście otwieranie paczki. Otwieranie paczki, tym razem jest to taka paczuszka. Chyba się łatwo domyśleć, prawda? Pod tym, co ja ostatnio robię i co prezentuję, co w tej paczce się zawiera. Oczywiście jest to książka. Jest to książka, ale to niezwykła książka, bo jej autorem jest też niezwykły człowiek. Człowiek, dzięki któremu albo przez którego ja zacząłem pisać swoje powieści i wydałem trylogię fantasy Król Myśli, opowiadania ze świata Króla Myśli i thriller Cień Przeszłości, a teraz piszę kolejną powieść. To jest człowiek, który jest odpowiedzialny za to wszystko, co ja tutaj nabazgrałem i wydałem w formie papierowej i elektronicznej. Tak, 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 Wojtku, to przez ciebie zacząłem pisać, bo kiedy odezwałeś się do mnie gdzieś tam na Facebooku, nie wiem nawet jak to się stało, że myśmy się ze sobą skontaktowali i pokazałeś mi swoją książkę Dziedzic i Nowe Imperium, to ja sobie tak pomyślałem, kurde, skoro taki młody człowiek, ty miałeś wtedy chyba 16, może 17 lat, może mniej, a może ciut więcej, nie wiem, w każdym razie byłeś bardzo młodym człowiekiem, teraz też jesteś i ja jestem, ale wtedy byłeś bardzo młodym człowiekiem. Skoro taki młody człowiek potrafi napisać książkę, wydać tę książkę, no to dlaczego ja tego nie mogę zrobić? No i zaczęło się. Zaczęło się u mnie, ale to nie o mnie tutaj mowa. Wojtek wydał tę swoją książkę Dziedzic i Nowe Imperium. Później wydał kolejny, drugi tom, Dziedzic i Błękitna Krew. Obie te książki posiadam. Później miał kilka lat przerwy. Później miał kilka lat przerwy, aż w końcu dzisiaj przyszła do mnie paczka z jego nową książką. Już teraz koniec tego wstępu. Otwieramy na bezczela. To takie foliowe opakowania, to tak to trzeba otwierać. Trochę na siłę, trochę jakimiś nożyczkami. Ważne, żeby się udało. Jak ja nie lubię tych... Mogłem wziąć jakąś kosę do tego. Jak jemy. Okej. O, tu będę miał woreczek jeszcze. Na coś się przyda. Nie, torba reklamowa. Cóż to za torba? Co ty mi tutaj przysłałeś? Torebka mi się przyda, jak najbardziej. Fundacja Jus et Civitas. Civis. Nie Civitas, tylko Civis. Taka torebka przyda się na zakupy. Oczywiście, że się przyda. Lubię takie torebki.
I oto mamy kolejną powieść pana Wojciecha Goska, zatytułowaną Gubernator. Historia Jana Terroux. Ja chyba źle to czytam, ale pomijajmy to. Widać już od razu, jaki ze mnie historyk, skoro nie potrafię przeczytać Żana chyba, Żana Turrow, nie wiem. Skoro nie potrafię przeczytać imienia i nazwiska postaci historycznej, to taki ze mnie historyk jest. No taki ze mnie jest historyk. Ale nic na to nie poradzę. Ja historię uważam za zbiór, jak to było? Zbiór zatwierdzonych, tak, zbiór zatwierdzonych kłamstw. No tak można by było to powiedzieć. Dlatego nie wnikam w nią, w tą historię taką książkową, ona mnie specjalnie nie interesuje, grzebię w zupełnie czymś innym. Ale mamy tutaj z tyłu zdjęcie Wojtka. Wojciech Gosek urodził się w 1999 roku w Siemianowicach Śląskich. Pisarz, politolog, miłośnik historii i filozofii, który w powieściach historycznych odnalazł pasję. Więcej wam nie przeczytam, bo więcej przeczytam wam później z tej okładki, wtedy kiedy będę tę książkę opiniował. Oczywiście stawiam ją na półkę i w pewnym momencie dojdzie ona w kolejce do przeczytania. Na szczęście ostatnio mi się udało tą półkę troszeczkę zmniejszyć i tych książek, które zalegają gdzieś tam na półce wstydu, jak to mówią, jest coraz mniej i Wojtka książkę uda mi się przeczytać no, w dosyć nieodległym, że tak powiem, czasie. Tak wygląda, może pokażę. Nie ma tutaj żadnych obrazków, jest tylko historia tegoż człowieka, którego imienia i nazwiska nie potrafię nawet przeczytać. Ale powiem tak, o, dla Marka Malmana, dzięki któremu zmotywowałem się, aby dokończyć tę powieść. Tak, ja wiem, tak, mówiłem o tym, że Wojtek był inspiratorem dla mnie, a ja wiem, że ja też Wojtka cisnąłem, żeby napisał kolejną. No, razem żeśmy się tak troszkę wspierali tutaj w tym pisarskim, w pisarskiej niemocy. O tak można by było to powiedzieć. Fajnie wydana, duża czcionka, bardzo fajnie się to będzie czytało. Gubernator, historia Żena Terroux, nie wiem jak to się czyta tego człowieka, imię i nazwisko.
O, tu w każdym razie jest jeszcze jeden obrazek jest w książce. To jest jakiś obrazek pokazujący bohatera, głównego bohatera. Pozwólcie, że już nie będę czytał i próbował ośmieszać się, wymawiając imię i nazwisko głównego bohatera, gubernatora. Wojciech Gosek. No i mamy taką oto książkę historyczną wydaną przez Wojtka Goska, którą dzisiaj otwierałem tutaj oficjalnie przy Was. Zapraszam do kontaktu z Wojtkiem i zakupu jego książek. Ja z całą pewnością tę książkę postaram się jak najszybciej przeczytać i opinię wydać, żeby zachęcić Was do przeczytania tej powieści Wojtka. Wojtek pisze bardzo fajnie, bo już czytałem dwie jego książki i czyta się to lekko, łatwo, przyjemnie i dość szybko. Nie ma tam zawiłości. No chyba że tutaj, bo skoro Wojtek jest miłośnikiem historii, chyba że w tej książce historycznej jakieś zawiłości porobił. I będzie to bardziej skomplikowane i trudniejsze do przeczytania. No nie wiem. O tym muszę się przekonać. Trudniejsze do przeczytania, czyli takie wymagające głębszego zastanowienia się, a nie tylko przekartkowania kartka po kartce i śledzenia fabuły i losów głównego bohatera. To tyle może, bo chyba nawet za dużo przy okazji takiego zwykłego unboxingu, za dużo się tutaj nagadałem. Pozdrawiam Was gorąco i zachęcam do czytania. Mamy jesień, wieczory są coraz dłuższe, nie ma co robić, na ryby się nie pojedzie, książka w rękę i żyjemy dalej.